Wszystkim, z tej strony Gabryś, patrzcie! Huge Golden Pumpkin Cat! I tam jest jeszcze Huge Pumpkin Cat! Jeszcze drugi Huge Pumpkin Cat! Golden Huge Pumpkin Cat! O co chodzi? Co? O co chodzi? No, ja dopiero weszłem do serweru i to się dzieje. Huge Pumpkin Cat. Huge Pumpkin Cat. Golden Huge Pumpkin Cat. XD. No patrzcie. I Damen Zastra. I 3 tryliony zajem gemów. Oh my god. Nie, ja chcę mieć tego Huge Pumpkin Cata. Dawaj mi go. 0, 0, nieważne jak ma na imię, no bo ja wiem. 0, 0, 7, coś i tak dalej, i tak dalej. On ma wyłączone try. A, tak myślałem. Ja ci ten Huge Pumpkin Cat, widzowie. O co chodzi? Co? Dajcie lajkacza i subskrypcję, please. No bo to się dzieje. Już Golden Huge Pumpkin Cat. Jeszcze. No. Dwa Huge Pumpkin. No. No o co chodzi? No jeden gościu wyszedł z Huge Pumpkin Catem. Ale co się dzieje i... Patrz, wszyscy nawalają. Ale chcę tego Huge Pumpkin Cata. Ale za co? Za te moje diamenty, co mam? Ale mam słabe peciki, on by na pewno, że za to nie poszedł. Ja cię. Widzowie, Huge Pumpkin Cat. Nie. I to golden. Daj temu gościowi trade'a jeszcze raz. Oh my. No i kliknął decline. Musiał. No. Please akceptuj. No i jeden z gości. O! Dołączył gościu z Huge Pumpkin. A nie. To ten sam.
Co? Nie, ten gościu wyjdzie. Chcę zrobić z tego screena, ale nie dam rady. Co? No jeden gościu już wyszedł z Huge Pumpkin Catem. Tylko go... Nie, jest. No już wyszedł. Tylko jeden gościu z Goldem już Pumpkin Catem został. Ekskluzyw. Dobra. Widzowie, chyba to jest na tyle. Dziękuję za oglądanie. Do widzenia.